I postanowiłam, że to jest ten dzień, kiedy pokażę Wam pokój dzieci.
Pasują ci, jak dla ciebie. Jak dla ciebie szyte.
Fajne, no nie?
No, jak na ciebie szyte.
Kupić sobie? I tak się, dziewczyny, prezentuje ten komplecik, jest genialny, bardzo mi się podoba. W moim ulubionym w tym sezonie kolorze, czyli brązowym. Brązowy w tym roku jest naprawdę bardzo modny. A może jakieś rude włosy, mówiłyśmy z Agatą. Kurde, nie wiem, czy by mi pasowały rude. Hejka kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Ja właśnie się zebrałam, dlatego jestem też w łazience. Zrobiłam szybki make-up, ponieważ jadę do fryzjera. Także bardzo się cieszę, że jadę już do tego fryzjera, bo moja grzywka już odrosła i chciałabym ją uciąć. W sumie tak do końca cały czas się zastanawiam, czy obcinać, czy nie. Podoba mi się ta grzywka, czuję się w niej bardzo dobrze, tylko dużo jest przy niej roboty. No ale chyba się zdecyduję i chyba ją właśnie sobie obetnę. Tym bardziej, że wszyscy mi mówią, że jest mi pięknie w grzywce. Więc pomyślałam, że a co tam mi szkodzi? Najwyżej będę ją stylizować dłużej w tej łazience. Cieszę się, że idę do fryzjera, bo zrobię sobie świeży kolorek. Mój kolorek już jest taki wypłukany, już mam takie odrosty swoje, więc fajnie, dawno nie byłam u fryzjera. No i ogarnęłam się, później planuję jechać do galerii z mężusiem. Mariusz chciał sobie coś tam kupić. Jeszcze musimy kupić znicze, bo jutro mamy sobotę i jest Wszystkich Świętych, a jeszcze tego nie kupiliśmy. Kupiłam tylko chryzantemy ostatnio, ale nie kupiłam jeszcze żadnych zniczy, także będę musiała dzisiaj jeszcze kupić znicze. No i po prostu chcieliśmy iść tak do galerii, żeby sobie pochodzić. Ja tam parę rzeczy kosmetycznych muszę kupić, bo powiem Wam, że wszystkie kosmetyki tak mi się już pokończyły, że naprawdę samo denko, samo denko. Od razu pomyślałam, że pokażę Wam moje kosmetyki, bo niektóre mi się pokończyły i pokażę Wam po prostu moich ulubieńców. Także numer 1 to jest krem. Krem 50 z SPF-em. Bardzo go lubię. Tak się on prezentuje, na pewno znacie. Bardzo znany krem w internecie. To już jest moje któreś opakowanie, naprawdę. Nawet chyba ten krem dostałam kiedyś w prezencie od marki, więc tak go polubiłam. Jest to krem z Holika Holika, że muszę go sobie znowu kupić, chyba że marka znowu mi wyśle jakiś prezent, chętnie przygarnę. I bardzo go lubię, nakładam sobie go zawsze pod makijaż. Moja skóra jest wtedy tak nawilżona. Naprawdę idealnie ten krem nadaje się pod makijaż. W ogóle sami zobaczcie, jak mój make-up bardzo fajnie wygląda. Pod makijażem mam nałożony ten krem. Bardzo fajnie się trzyma makijaż, nic mi nie zjeżdża, nic mi się nie roluje, więc naprawdę Wam go polecam.
Denko już, muszę sobie koniecznie go kupić. I dziewczyny, kolejne denko. Wy już na pewno go znacie, bo często pokazuję właśnie w internecie ten krem BB, bo naprawdę bardzo go lubię. I dziewczyny, mam tutaj krem BB od Erborian CC Red Correct. Zobaczcie, kolejne denko puściutkie, ale mam w zapasie kolejne. <laughs> Także no problem, no problem. Ja zawsze muszę mieć ten krem Erborian w zapasie. I dziewczyny, tak na szybciutko Wam opowiem o tym kremie CC Red Correct, bo może ktoś go tutaj nie znać. Dziewczyny, to jest krem, tak zwany krem BB. Ja aktualnie dzisiaj go mam na sobie. Zobaczcie, jak on przepięknie wygląda. Naprawdę jestem w nim zakochana. Odkąd poznałam ten krem BB, to ja nie używam żadnych podkładów, naprawdę. Zresztą moja cera ostatnio od jakiegoś czasu nie potrzebuje tego, żebym używała podkładów, bo jest naprawdę w bardzo dobrym stanie. Więc ja nie używam podkładów, nakładam sobie zawsze ten krem CC Red Correct. I on daje taki fajny kolorek. Pokażę Wam, poczekajcie, może coś tutaj wycisnę z tej tubki, może mi się uda. To Wam pokażę, jak ten kremik się prezentuje. Nie wycisnę nic. Wezmę sobie nowe opakowanie. I Wam na szybciutko pokażę. Ten krem ma odcień taki zielony. Zobaczcie, o może Wam tak pokażę. Zobaczcie, ma taki zielony odcień. Halo, halo, fokus. Poprosimy ostrość. Poprosimy ostrość. W każdym bądź razie, zobaczcie, ma taki zielony po prostu odcień. I my podczas nakładania tego kremu, jak go sobie smarujemy, to on pod wpływem ciepła zmienia nam na kolor tak jakby podkładu. On się dopasowuje do naszego koloru skóry, także idealny, będzie pasował wszystkim osobom. Uwielbiam, naprawdę uwielbiam. Fajnie, że ma zielony odcień, bo zielony odcień koryguje nam wszystkie czerwone żyłki, jakieś tam czerwone niedoskonałości, także naprawdę Wam polecam ten krem. Także ja jadę teraz do fryzjera, bardzo się cieszę. Wypiję sobie kawkę, posiedzę sobie w ciszy. Uwielbiam chodzić do fryzjera, naprawdę. To jest taki moment dla mnie, to jest taka chwila dla mnie, gdzie zostawiam dzieci i jadę. Jadę, mam chwilę odpoczynku, chwilę spokoju. Zresztą nie będę Wam tutaj tłumaczyć, bo wszystkie mamy na pewno wiedzą, co to znaczy chwila ciszy dla siebie. Pokażę Wam, dziewczyny, jeszcze kosmetyki, bo ostatnio sobie zrobiłam zamówienie na Rossmannie i zamówiłam sobie kosmetyki z AA Wings. Nigdy ich nie używałam, powiem Wam szczerze, nigdy nie kupowałam tych kosmetyków, ale tak jakoś mnie podkusiło. Gdzieś tam zobaczyłam ten balsam rozświetlający, chyba u Magdaleny Pieczonki, bo często ją oglądam na YouTubie. I zobaczyłam u niej, że ona używa ten krem rozświetlający, ten balsam do ciała. I pomyślałam, że sobie go zamówię, ale jak już weszłam na Rossmanna, no to zobaczyłam wiele tam jej kosmetyków AA Wings, więc zamówiłam sobie parę rzeczy. I dziewczyny, wczoraj miałam modelkę na makijaż, bo chciałam sobie przetestować te kosmetyki.
I to jest po prostu sztos. Naprawdę. To jest tak genialny produkt. Robi taką taflę na ciele, bo ja właśnie tego używam do dekoltu. Wczoraj sobie użyłam. Robił taką taflę na ciele, że ja powiedziałam, kurde, przerzucam się teraz na ten produkt. Na ten produkt się przerzucam, bo ja zawsze używałam i już Wam pokazuję. Bo ja zawsze używałam do makijażu ciała tych balsamów. Tego z Liren i tego z Hebe. I teraz przerzucam się na ten, bo naprawdę zrobił wielką, wielką furorę na mnie. Tak samo modelka wczoraj była zachwycona tym, jaki ma piękny dekolt. Zamówiłam taki rozświetlacz w kamieniu od AA Wings. Zamówiłam taką bazę matującą od AA Wings. Jeszcze jej nie stosowałam, więc wiele Wam o niej nie powiem. Jak przetestuję, to Wam więcej o tym powiem. I zamówiłam sobie jeszcze taką konturówkę. Zobaczcie, to jest konturówka Lip Combo z takim balsamem do ust. Jest to dwa w jednym. Tutaj mamy konturówkę. Zobaczcie. A tutaj z tej strony mamy szminkę, balsam do ust. Także naprawdę rewelacja. Uwielbiam takie produkty, gdzie mamy konturówkę i szminkę, bo od razu możemy sobie jednego produktu użyć do właśnie wykończenia całych ust. Także rewelacja. Ja już jestem w samochodzie i właśnie będę wyjeżdżać teraz do fryzjera. Powiem Wam, że ubrałam sobie tą kurtkę moją ulubioną brązową, ale chyba zaraz ją ściągnę, bo jest 20 stopni na polu, po prostu hit. Mamy dzisiaj typowo piękną jesienną pogodę. Taką jesień najbardziej lubię. Także zaraz sobie ściągnę tą kurteczkę i najgorsze jest to, że nie wypiłam kawy, bo nie zdążyłam i nie zrobiłam sobie na wynos, bo Mariusz zabrał mi kubek chyba do pracy, bo nie mogłam nigdzie znaleźć mojego ulubionego kubka, takiego zamykanego, co sobie kupiłam. I chyba mi zabrał, także nie miałam w sumie do czego zrobić sobie tej kawy, więc mam nadzieję, że napiję się u fryzjera. Ale mi się teraz fartło z parkingiem. Jeżdżę chyba 10 minut po Bochni i nigdzie nie ma miejsca, nie ma gdzie zaparkować. I tu jest tak notorycznie. I teraz mi się fartło, że akurat tutaj podjechałam pod parking. W sumie to daleko od fryzjera, więc będę musiała trochę iść nogami. I akurat pan wyjechał i ja sobie wjechałam. Także rewelacja, rewelacja, że się udało. Tak nie lubię parkować w Bochni. To jest po prostu tak duży ruch. Wiecznie nie ma parkingu, wszystko zawsze zajęte. Po prostu jest mało tych parkingów u nas. Chyba to jest z tego wina. Dobra, kochani, jeszcze mam 15 minut do fryzjera, także pomalutku sobie idę. Wiecie, co wam powiem? Jednak jest chłodno. Myślałam, że jest cieplej, ale jednak z powrotem ubrałam sobie tą kurtkę, bo jest naprawdę chłodno. Nie wiem, co mi się tak wydawało, że jest ciepło, może przez to słoneczko.
I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop.
Ja już jestem, kochani, w domu i co, jak się Wam podobam w grzywce? Bardzo mi się podoba. Troszeczkę zmieniłyśmy kolor, odcień na bardziej taki ciepły, brązowy, także bardzo mi się podoba. W ogóle jakie ja mam długie włosy. Naprawdę praktycznie, no po samą pupę, także mega długaśne włosy. Bardzo się cieszę z tej grzywki, wyszła przepięknie. Tym razem zrobiłam sobie krótszą, no bo tamta troszkę mi wchodziła do oczu i szybko urosła. Także naprawdę rewelacja, bardzo Wam polecam ten salon w Bochni, salon Agaty. Jest rewelacyjny, wie dziewczyna co robi, naprawdę zna się na tym totalnie i ufam jej w 100% i nawet dzisiaj jak mówi, a może byśmy troszkę odcień zmieniły i przyszła z wzornikiem, żeby mi pokazać wzornik. Ja mówię, nie musisz mi pokazywać, ufam ci w 100%, także naprawdę rewelacja. Jeśli jesteście z Bochni albo z okolic, to bardzo, bardzo Wam polecam ten salon. No i co? Włoski tak się prezentują. I teraz weszłam do domu. Krystianek śpi, także zrobił sobie drzemkę popołudniową, a chcieliśmy jechać do galerii z Mariuszem. Także czekamy, aż się obudzi i będziemy się zbierać do galerii. Jest tak okropny dzisiaj ruch na drogach. To wszystko przez to, że jutro jest Wszystkich Świętych. Wszyscy kupują znicze. My też musimy kupić, bo jeszcze nie mamy. Także pojedziemy na zakupy, może sobie wskoczę do Rossmanna. O, chyba się Krystianek obudził, bo słyszę, że coś płacze. Jeszcze pokażę Wam się tak z przodu, jak wyglądam. Rewelacja, naprawdę jestem bardzo, bardzo zadowolona. Kusiły mnie jakieś zmiany już ostatnio, żeby sobie zrobić może jaśniejsze włosy, może jakieś pasemka. No i wstępnie umówiłyśmy się z Agatą, że na kolejnej wizycie, bodajże za 3 miesiące, zrobimy delikatne pojaśnienia, delikatne pasemka i jeszcze się tak będę zastanawiać w ciągu tych 3 miesięcy, a może jakieś rude włosy, mówiłyśmy z Agatą. Kurde, nie wiem, czy by mi pasowały rude. Powiem Wam szczerze, dajcie znać w komentarzu, w jakich włosach, w jakim kolorze mnie widzicie. Mężuś wybiera, robi zakupy, dostał na urodziny voucher ode mnie i dopiero teraz znalazł czas, żeby przyjechać na zakupy do Reserved. Także co, Misiek, podoba Ci się coś?
Ten bez rękawa.
Rękawnik, no fajny jest. Wzięłam sobie kilka rzeczy z Reserved do przymierzenia. Wzięłam taką spódniczkę brązową. Brąz jest teraz w tym roku bardzo modny, natomiast jest tylko rozmiar XS i nie ma S-eczki, więc może być niestety XS-ka mała, ale sprawdzimy. I już Wam pokazuję, co ja tutaj jeszcze mam. Taki topik brązowy. Tu mam jeszcze taki topik na ramionczkach. I jeszcze zabrałam sobie taki brązowy dresik do przymierzenia. Tutaj mamy brązową bluzę i tutaj są jeszcze brązowe spodnie. Spodnie sobie wzięłam XS-ki, bluza S-eczka. Natomiast mają rozszerzaną nogawkę, więc ciekawa jestem, jak ja będę w tym wyglądać.
Hej kochani!
Materiał jest... <laughs> Hej kochani! Materiał jest naprawdę bardzo fajny, jest taka milutka w dotyku, także co? Mierzymy. I tak się dziewczyny prezentuje ten komplecik, jest genialny, bardzo mi się podoba. W moim ulubionym w tym sezonie kolorze, czyli brązowym. Brązowy w tym roku jest naprawdę bardzo modny. I jest tutaj taka fajna bluza, do tego spodnie dresowe i one są z rozszerzaną nogawką. Nie patrzcie na pedi, bo mam niezrobione. I naprawdę bardzo fajnie się prezentuje. Wszystko podkreślone, co ma być podkreślone. Także podoba mi się bardzo. Sztos, naprawdę sztos. I zobaczcie dziewczyny, jakie to jest genialne. Te spódnico, spodenki tutaj mają paseczek. Nie ogoliłam nóg, nie patrzcie na to. Ale niestety nie dopięłam się w tej XS-ce, więc jest za mała XS-ka na mnie akurat tutaj w Reserved z tej spódniczki, więc nie wezmę, a S-eczki niestety nie ma. Nie dopięłam się tutaj, kurczaczki, ale naprawdę genialna.
Ale ja teraz jestem grzeczna.
Zamówię sobie przez internet, ale nie mówcie staremu. <laughs> Teraz przystanek oczywiście Pepco, czyli zabawki.
Albo tak.
Krystian sobie już coś wybrał. Wybrał sobie taki zestaw Hot Wheelsa. A ty, Zuziu, co bierzesz?
Zastanawiam się nad tą wanną.
Nad wanną taką? Fajna.
Ale też bym chciała takie koraliki.
No, to musisz podjąć decyzję, co byś chciała.
I konik.
Krystianku, bierzesz Hot Wheelsa?
Ja ładnie bierze, ja ładnie bierze to, ja ładnie bierze to.
Tak? Bierzesz Hot Wheelsa? Do wanny bierzesz to? Jesteśmy teraz w Pepco. Jest mega dużo świątecznych ozdób. Oczywiście wszyscy się tego spodziewaliśmy, że ozdoby świąteczne są już wcześniej. Nie ma już nic totalnie jesiennego, ale te ozdoby świąteczne kuszą, kuszą strasznie, ale jest zdecydowanie za wcześnie jeszcze na kupowanie moim zdaniem ozdób świątecznych, więc nie kupuję, będę kupować w grudniu. Jejku.
Kusi, kusi bardzo. No ale nie biorę. Dzieciaki już poszły do kasy z Mariuszem. Są zadowoleni, bo wybrali sobie fajne zabawki. Jeszcze jeden przystanek, buty. Pokaż mi się te buty. Takie buty Mariusz mierzy. Całkiem fajne. To ci polecam.
Buciki kupujesz.
Fajne?
Ty jesteś zmarzluch w nocy, zawsze to będziesz miała prawie.
Czekaj, przymierzę, przymierzę. Jakie fajne! O!
Pasują ci, jak dla ciebie. Jak dla ciebie szyte.
Fajne, no nie?
No. Jak na ciebie szyte.
Kupić sobie?
Bierz, pewnie.
Widzę, patrz, jakie pantofelki ma mama.
Panie, a to
Bridled, trained to be tame, nature gave a new name, source to nurture the world.
Kochani, witam Was dokładnie 2 dni później. Mamy dzisiaj niedzielę i postanowiłam, że to jest ten dzień, kiedy pokażę Wam pokój dzieci. Pokój dzieci już jest naprawdę skończony. No skończony jest, no co chwilę mi czegoś brakuje, bo co chwilę ja coś na internecie nowego znajduję i chcę to potem kupić. Natomiast no pokój już dawno był skończony, czekaliśmy tylko na krzesełko, na krzesełko czekaliśmy, kochani, ponad 3 tygodnie. Naprawdę. Wysyłka miała być do 10 dni, a krzesełko szło nam ponad 3 tygodnie i byłam już tak zdenerwowana, taka wkurzona, bo mówię do Mariusza, kurde Mariusz, ten pokój tak długo robimy, tak długo go pokazujemy, że ja chcę już Wam pokazać i chcę mieć już etap skończony, etap tego pokoju. Natomiast dzisiaj właśnie już tak troszkę ogarnęłam do końca. W sumie to było posprzątane, ale wiadomo, dzieci się bawią zabawkami, więc no trochę był bałagan w tym pokoju, więc ogarnęłam zabawki i umyłam jeszcze okna. Muszę się Wam przyznać, nie bijcie mnie, bo wiem, że dzisiaj jest niedziela, ale umyłam okna, bo ostatnio byłam tak wkurzona. Siedzę sobie w pokoju z dziećmi u nich i nagle wleciał nam ptak na okno i po prostu była krew z tego ptaka. I mnie to tak drażniło i wzięłam dzisiaj się za to i umyłam to okno. Okna były w sumie umyte, tylko tak po prostu przetarłam rajpadem i ekspresem do okien, żeby się odświeżyły i żeby ta krew zniknęła z okna, bo jakby to nagrywać właśnie z brudnym oknem. Także nie bijcie mnie za to, nie bijcie mnie za to. Także przed chwilką skończyłam ogarniać ten pokój. Takie ostatnie szlify odkurzyłam jeszcze, bo troszkę dzieciaczki nabałaganiły.
I co? I postanowiłam, że Wam pokażę ten pokój. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. W sumie to nie Wam się ma podobać, tylko nam, a nam się bardzo podoba, szczególnie dzieciom. Ja sobie wymarzyłam taki pokój. Ja chciałam, żeby ten pokój był minimalistyczny, żeby już znikły te różowe ściany, bo nie wiem, czy pamiętacie, ja rzadko pokazywałam tamten pokój, bo tam był straszny harmider. Ściany były różowo-szare i strasznie mnie drażnił właśnie ten kolor, strasznie mnie drażniły kolory w pokoju i teraz chciałam po prostu minimalistyczny pokój dla dzieci, taki estetyczny, żeby wszystko było takie no minimalistyczne, w jasnych odcieniach i udało się to uzyskać. Także więcej nie gadam i chodźcie, idę Wam pokazać pokoik. A zanim przejdziemy do pokoju, to muszę Wam powiedzieć, że ten dresik, który sobie kupiłam 2 dni temu w Reserved, kurde, włosy mi wypadają, co kupiłam sobie w Reserved, jest sztosem, naprawdę jest sztosem. Jest tak wygodny, tak mięciutki, te dresy są takie wygodne, że czuję, jakby to była moja druga skóra, naprawdę. Są genialne, także dziewczyny, jeśli zastanawiacie się nad zakupem i Wam się podoba, to koniecznie kupcie. Chodźcie, zobaczymy dzieci pokój. To co, kochani, jesteście gotowi, żeby zobaczyć dzieci pokój? Już jest praktycznie, można powiedzieć, skończony. To co, wchodzimy?
Give me love, give me all your love, oh, 'cause I want you. No one else makes me feel this way, don't know what you do. Hold my hand, could you hold my hand? Look me in the eyes. You and me, yeah, that's all I need, and I'll be alright. I'll be right here. I swear that I'll stay here with you. Hold me closer. I wanna stay here with you. All that we have is each other now. I promise I won't leave your side. Be who you are and you'll be enough. If you're giving me your love, giving me your love. All that we have is each other now. Promise you won't leave my side. I hope who I am is enough for you. If I'm
Pokój wyszedł naprawdę genialnie. Bardzo mi się podoba, szczególnie dzieciom się bardzo podoba, bardzo lubią tutaj teraz spędzać czas. Mają tak dużo miejsca, bo wcześniej po prostu było tak wszystko tutaj nagniecione, było tak mega dużo zabawek, Że naprawdę nie było tu praktycznie w ogóle miejsca w tym pokoju, bo ten pokój jest mały, mamy wszędzie skosy, no bo wiadomo, mieszkamy na poddaszu. No i dzieci są teraz naprawdę bardzo zadowolone, bo mają naprawdę dużo miejsca do zabawy. Jeszcze jak robiłam porządki i kupiłam te drewniane organizery tutaj do szafki, to powiem Wam, że wyrzuciłam masę, masę zabawek. Mieli tak dużo niepotrzebnych zabawek, takich pierdół, niektóre były pourywane, lalki nie miały nóg, więc zrobiłam naprawdę z tym porządek. I teraz jest tak estetycznie, zostawiłam im same zabawki, które się bawią. Niektóre zabawki, powiem Wam szczerze, że schowałam pod łóżko, bo oni mają łóżka właśnie otwierane do góry. Zaraz Wam pokażę, jak one się otwierają i jest tam masa zabawek, bo schowałam tam zabawki, którymi się nie bawili, które po prostu leżały i co jakiś czas wyciągam im z poduszka nowe zabawki i wtedy oni są tacy wow, mają nowe zabawki, podekscytowani i wtedy jest chwila ciszy w domu, więc dziewczyny, zróbcie tak w domu, pochowajcie niektóre zabawki dzieciom, wyciągnijcie za jakiś czas i one będą naprawdę zadowolone, że mają nowe zabawki, bo nie będą pamiętać, że już się nimi kiedyś bawili. Więc naprawdę rewelacja. Także zrobiło się tak teraz fajnie estetycznie, minimalistycznie, zabawki są wszystkie pochowane, są pod łóżkiem, są tutaj właśnie w tym regale, więc naprawdę jest bardzo fajnie i bardzo się cieszę z tego pokoju, że on już jest skończony. No i kochani, zobaczcie, tutaj w łóżku mamy podnoszenie do góry. Poczekajcie, muszę się dostać do tego podnoszenia. Cyk! Łóżko się podnosi do góry i zobaczcie na to. Tutaj mamy naprawdę bardzo dużo zabawek. Jakieś misie pochowane, jakieś tory tutaj mamy, kręgle, puzzle, klocki, więc naprawdę tutaj jest sporo zabawek i my sobie właśnie tutaj chowamy. Tylko ciężko jest potem zamknąć to łóżko, bo ma bardzo duży mechanizm, <laughs> więc zawsze muszę siadać tak na tym łóżku, żeby ono się zniżyło. Także fajnie jest schować zabawki dzieciom. Często sobie tutaj podnoszę i je wyciągam co jakiś czas po jednej, po dwóch rzeczach. Także naprawdę ten pokój jest genialny. Także tak się prezentuje ten pokój. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, co byście może jeszcze tutaj dodali. Jedynie co to brakuje mi tego tutaj nakastliczka, tego stoliczka, co ma Zuzia. Także chętnie bym tą skrzynię out, a tutaj wstawiła jeszcze właśnie lampkę i ten stoliczek taki, także jeśli macie taki stoliczek, to chętnie odkupię od Was, bo na Sinsaju już go nie ma, są jakieś w innym kolorze, białym, czarnym, ale tego typowo brązowego, co Zuzia ma z tamtej strony, to już nie ma, więc szkoda. Fajnym tutaj uważam elementem w tym pokoju, który dodaje trochę takiego ciepła, to są właśnie te lampiony i to drewno.
Fajnie, że dodałam właśnie dodatki drewniane, bo tutaj dzieci mają w pokoju drewnianą szafę, którą mieli już właśnie w tamtym pokoju. I chciałam trochę przełamać ten taki kolor trochę beżowy i dodałam właśnie tutaj dodatki drewna, ten drewniany stoliczek, lampionki złote fajnie dodają tutaj klimatu, szczególnie zapalone wieczorem, rewelacja. Pudełeczka drewniane w regale, roleta z dodatkiem drewna, no i szafa drewniana, także rewelacja. No i co Wam jeszcze powiem? Lampa. Jestem tak wkurzona na Mariusza. Kurde, co się stało z tą grzywką? Jestem tak wkurzona na Mariusza, bo spalił mi żarówkę w lampie, a ta lampa jest z Temu i niestety nigdzie, ale to nigdzie nie mogę dostać żarówki do tej lampy. Ta żarówka była taka LEDowa. Mariusz już chciał ją kupić na Temu i szukał, no ale niestety nie może jej znaleźć. Mówił, że musi mi chyba odkupić całą lampę, a ta cała lampa kosztuje chyba bodajże stówkę na Temu. Także kicha trochę. O, spinka się znalazła, pewnie Zuzia tu ją schowała. Także kicha trochę. Na razie jest taka atrapa, bo nie ma żarówki, ale mam nadzieję, że znajdę w końcu tą żarówkę. Dobra kochani, cieszę się, że w końcu Wam pokazałam, jak prezentuje się ten pokój, bo cały czas z tyłu głowy miałam to. Ja jak często coś powiem, że coś pokażę albo coś, a tego nie zrobię, to po prostu nie mogę spać po nocach, bo cały czas mi chodzi to po głowie. Także bardzo się cieszę, że pokój już Wam pokazałam, że pokój jest skończony i etap pokoju już jest zakończony. Także w sumie ja już się będę z Wami żegnać, kochani. Już jest wieczór. W sumie to godzina 17, na polu już zrobiło się strasznie już ciemno, szaro i ponuro. Nie będę już dzisiaj dla Was nic nagrywać, bo uważam, że materiału mam naprawdę sporo z tego vloga i żeby Was nie zanudzać, także będę już kończyć tego vloga. Chodź się pożegnaj, bo powiedz, że już jest koniec vloga, tak? Już kończymy.
I koniec.
Już jest koniec vloga, tak? Już kończymy. My pojedziemy teraz do kościółka, bo jest niedziela, jeszcze w kościółku nie byliśmy, tak?
Tak. A ja pojedziemy jak to ja jedziemy kierowanie autko.
Byłyśmy... Czerwone autka?
Będę ja pan jeździł.
Dobra. Dobra, daj buziaka. Mua. Mua. I pożegnaj się z wszystkim.
Pa!
Pa!
I watch you as you drive. Do you know I'm